Wewnątrz budynków szybkie ratowanie osób z niepełnosprawnością ruchową może być trudne w sytuacjach awaryjnych. W większości sytuacji krytycznych windy nie działają. Możesz teraz użyć urządzenia ewakuacyjnego, które gwarantuje, że nikt nie pozostanie bez opieki. Czas, abyś zapoznał się z matami ewakuacyjnymi S-CAPEPLUS. Seria S-CAPEPLUS została zaprojektowana tak, aby każdy mógł ewakuować osoby o ograniczonej sprawności ruchowej. Jak to działa? Cóż, to proste jak 1, 2, 3. Przeniesienie osoby do S-CAPEPLUS może odbywać się na różne sposoby. Możesz udzielić pomocy, podnosząc osobę z wózka inwalidzkiego lub skorzystać z techniki rolowania w przypadku osób nieprzytomnych. Po umieszczeniu na materacu należy mocno przymocować żółty pasek na klatce piersiowej. Teraz zamknij klapy wzdłuż ciała i stóp. Niezwykle mocne zapięcia na rzepy utrzymują klapy razem i bezpiecznie mocują osobę do S-CAPEPLUS. Tak więc w ciągu kilku sekund jesteś gotowy do ewakuacji. U stóp i głowy znajdują się pasy, których należy użyć do transportu S-CAPEPLUS. Stań jak narciarz wodny i utrzymuj proste ramiona. Zminimalizuje to wysiłek fizyczny. Możesz też stanąć wewnątrz paska transportowego podczas ewakuacji poziomej, ale nie należy robić tego na schodach. Gdy potrzebujesz szybko skręcić w ciasnym korytarzu, możesz unieść nogi osoby niepełnosprawnej i pokonać zakręt. Schodzenie po schodach jest bezstresowe, łatwe i bezpieczne. Materac zapewnia wsparcie i komfort osobie potrzebującej. Na schodach jedna osoba stoi po stronie stóp, a druga po stronie głowy. Użyj pasów, aby manewrować na schodach. Oprzyj materac o swoją nogę, aby kontrolować prędkość S-CAPEPLUS. Trzymaj jedną rękę na poręczy. W razie potrzeby możesz to zrobić samodzielnie. Trzon S-CAPEPLUS stanowi elastyczny i gruby materac piankowy z ognioodporną i antybakteryjną tkaniną o doskonałych właściwościach ślizgowych. O długości 210 cm i szerokości 60 cm. S-CAPEPLUS jest w rozmiarze uniwersalnym. Każdy element wykorzystuje najnowsze standardy jakości i wzornictwa wyposażenia ewakuacyjnego. Jeśli Twój S-CAPEPLUS ulegnie poważnemu uszkodzeniu, wystarczy tylko założyć nowy pokrowiec, dzięki czemu nie musisz wymieniać całego materaca. Po użyciu można wyprać pokrowiec S-CAPEPLUS w pralce lub po prostu przetrzeć go za pomocą środka dezynfekującego. S-CAPEPLUS ułatwia Ci ewakuację wielu osób.
To niedrogie rozwiązanie może być również używane przez dzieci i młodzież, ponieważ jest niezwykle łatwe w użyciu, a to pozwoli zaoszczędzić sporo godzin na szkoleniu personelu. Nie ma też umowy serwisowej, która powodowałaby dodatkowe koszty. S-CAPEPLUS jest standardowo wyposażony w niebieską torbę. Aby S-CAPEPLUS był dobrze widoczny, zaleca się umieszczenie go w zielonej osłonie ściennej, którą można przymocować do ściany. Umieść ten znak ostrzegawczy nad pokryciem ściennym, aby zapewnić widoczność i świadomość wśród gości i personelu. Jeśli Twój budynek ma wysokie wymagania estetyczne, po prostu umieść go w naszej szafce. Seria S-CAPEPLUS jest obecnie używana przez specjalistów do spraw bezpieczeństwa i ratownictwa w ponad 40 krajach na 6 kontynentach. I nie ma znaczenia, czy jest to hotel, szkoła, duża firma, szpital i tym podobne. Dzięki S-CAPEPLUS masz pewność, że nikt nie pozostanie bez opieki. Więc zrób szkolenie wśród pracowników, włączając S-CAPEPLUS do planu ewakuacyjnego. Zawsze postępuj zgodnie z lokalnymi procedurami medycznymi i ewakuacyjnymi. Nie używaj tego filmu jako zamiennika szkolenia. Przed użyciem zawsze przestrzegaj i dokładnie zapoznaj się z instrukcją obsługi.